Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z Regionu. A w tym wydaniu kolejny krok do rewitalizacji linii kolejowej w powiecie ostrowskim i regionie siedleckim. Nowe karetki i sprzęt medyczny dla szpitali w Mławie i Żurominie. Już tysiąc firm z Mazowsza otrzymało pożyczki od samorządu województwa. Coraz bliżej rewitalizacji linii kolejowych Ostrów Mazowiecka-Małkinia oraz Sokołów Podlaski-Siedlce. siedemnastego października zostały podpisane umowy wykonawcze między P K P P L K a samorządem Mazowsza, liderem dwóch projektów w ramach programu Kolej Plus.
Te dwa projekty mają ogromne znaczenie dla rozwoju społeczno-gospodarczego całego województwa.
Dzisiaj podpisujemy dwie umowy, gdzie liderem jest województwo mazowieckie w obu tych umowach. W jednej całość wkładu własnego pokrywa Urząd Marszałkowski, czyli samorząd województwa mazowieckiego. To jest, to opiewa na około czterdzieści cztery miliony wkład własny. Całość inwestycji Ostrów Małkinia to jest dwieście dziewięćdziesiąt siedem milionów złotych.
W przypadku inwestycji na linii Sokołów Podlaski-Siedlce wartej trzysta dwadzieścia siedem milionów złotych do wkładu własnego dołączają się samorządy lokalne.
To jest około czterdziestu dziewięciu milionów i tutaj jest składanka z, z poszczególnych samorządów. To jest gmina Sokołów, miasto Sokołów, powiat sokołowski i gmina Bielany oraz województwo mazowieckie.
Istniejący odcinek linii kolejowej numer trzydzieści cztery między Ostrowią Mazowiecką a Małkinią zostanie zmodernizowany i zelektryfikowany.
W sercach wszystkich mieszkańców tutaj ogromna radość, bo potrzeby są duże.
Kolej jest niezbędnym elementem rozwoju. Dla Ostrowi Mazowieckiej i terenów e, przyległych to rzecz e, no, niezbędna do dalszego rozwoju. Nie tylko liczymy na to, że będą rozbudowane przewozy, ale również właśnie transport pasażerski.
Pociągi na tej trasie pojadą z prędkością stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Z kolei rewitalizacja i elektryfikacja linii numer pięćdziesiąt pięć od Sokołowa Podlaskiego do Siedlec umożliwi między innymi bezpośrednie połączenia z Warszawą.
Pozwoli to na otwarcie Sokołowa szerzej na kraj. Po prostu linia będzie funkcjonowała bezpośrednio z Sokołowa do Warszawy. Jest to bardzo duży sukces i wszyscy jesteśmy bardzo zadowoleni. Mówię o mieszkańcach, o samorządowcach z terenu powiatu sokołowskiego.
Będzie rozwój miasta, a jednocześnie i gminy, bo gmina jest jak gdyby jednym organizmem razem z miastem, więc przede wszystkim transport kolejowy, transport pasażerski, uczniowie czy do szkół, czy do pracy będzie można też uczęszczać, jeździć. Także to jest bardzo ważny sygnał dla rozwoju gminy Sokołów Podlaski.
Z optymizmem na rozwój kolei w województwie mazowieckim patrzy zarząd P K P P L K.
Zakładamy, że w ciągu najbliższych czterech pięciu lat maksymalnie pasażerowie będą mogli korzystać z pociągów i około półtorej godziny czas przejazdu pociągiem będzie z centrum Ostrowi Mazowieckiej do centrum Warszawy.
Podobny czas przejazdu będzie z Sokołowa Podlaskiego do Warszawy. Przedstawiciele samorządu Mazowsza podpisali z P K P P L K już trzy umowy wykonawcze dotyczące rozwoju linii kolejowych w województwie.
Samorząd Mazowsza doposaża szpitale. Dwa nowe ambulanse i specjalistyczna aparatura medyczna tym razem trafiły do szpitali w Mławie i Żurominie. Zakup sprzętu był możliwy dzięki unijnemu programowi covidowemu o wartości aż czterystu osiemdziesięciu milionów złotych.
Karetki zakupione dla Szpitala Powiatowego w Żurominie oraz Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Mławie to ambulanse typu C o wartości blisko pięciuset osiemdziesięciu tysięcy złotych każdy.
Zdecydowana większość z nich to są takie małe szpitale na kołach, dlatego takie oddziały ratunkowe, dlatego że one są w pełni wyposażone w najlepszy możliwy sprzęt ratujący życie.
Jest to sprzęt, na który czekaliśmy bardzo długo, ze względu na to, że obecny tabor mamy lekko wysłużony. E, auto, jak pan wspomniał, na dotarciu, więc, więc staramy się jak dbać jak najlepiej. Auto jest wyposażone kompleksowo przez defibrylatory, respiratory, ssaki i wiele, wiele innego sprzętu, który jest niezbędny do pracy i służyć będzie mieszkańcom.
To bezpieczeństwo ratunkowe, tak bym to określił, które, które tutaj świadczymy, na pewno będzie na o wiele wyższym poziomie, a nasi mieszkańcy mogą być tutaj bardziej, czuć się bardziej bezpiecznie.
Oprócz ambulansów do obu szpitali w Żurominie i Mławie trafił również specjalistyczny sprzęt medyczny oraz środki ochrony osobistej.
Otrzymujemy aparat U S G, rentgen, tomograf komputerowy wraz z adaptacją pomieszczeń i do tego jeszcze ambulans sanitarny. Także jest to bardzo istotne wsparcie naszego szpitala i pomoc dla mieszkańców Mławy i regionu.
Ten sprzęt jest bardzo potrzebny nam tutaj w Mławie. Mamy znakomity personel medyczny, lekarzy, pielęgniarki, wszystkich tych, którzy ratują zdrowie i życie. Żyjemy przy bardzo ruchliwej trasie międzynarodowej S siedem, przy drogach wojewódzkich. W związku z tym tych zdarzeń jest bardzo wiele. Mamy wiele zakładów, gdzie zagrożeń jest bardzo wiele. I w związku z tym ten sprzęt jest bardzo potrzebny. Cieszymy się bardzo.
Nowy tomograf to sprzęt wysokiej jakości.
Jest to inwestycja za ponad trzy miliony złotych. Jest to aparat sześćdziesięcioczterorzędowy, bardzo nowoczesny.
Jedyny w regionie, można powiedzieć. Jest to drugi aparat w naszym szpitalu, ale poprzedni aparat jest to aparat szesnastorzędowy.
Całkowita wartość karetek i sprzętu, które trafiły do obu szpitali, to ponad dziesięć milionów sześćset tysięcy złotych.
Szpital uzyskuje nowe możliwości diagnostyczne, a jak diagnostyczne, to i terapeutyczne. To podnosi bardzo standard tej placówki i możliwości ratowania życia i zdrowia ludzi, no a też dzięki temu podnosi nasze poczucie bezpieczeństwa w tej części, w tej części województwa.
Zakup nowoczesnego sprzętu czy karetek nie byłby możliwy, gdyby nie środki z Unii Europejskiej. To dzięki nim w ramach realizowanego przez samorząd Mazowsza unijnego programu covidowego do tej pory za kwotę ponad czterystu siedemdziesięciu dziewięciu milionów złotych sfinansowano między innymi zakup dziewięćdziesięciu jeden karetek, specjalistycznego sprzętu medycznego, wyposażenia środków ochrony indywidualnej oraz wykonanie robót budowlanych w placówkach medycznych na Mazowszu. W projekcie uczestniczy siedemdziesiąt jeden podmiotów leczniczych oraz pięć stacji pogotowia ratunkowego.
Już tysiąc firm z Mazowsza otrzymało pożyczkę na korzystnych warunkach od samorządu województwa na rozwój przedsiębiorstwa, zakup nieruchomości czy wdrożenie innowacji. Umowę na tysięczną pożyczkę z Mazowieckiego Regionalnego Funduszu Pożyczkowego podpisano z rodzinnym przedsiębiorstwem z Nasielska.
Przedsiębiorstwo M plus S otrzymało sześćset tysięcy złotych. Firma państwa Kęszyckich z Nasielska zajmuje się między innymi produkcją urządzeń służących do testowania poprawności wykonania części w przemyśle samochodowym, a także wytwarzaniem modeli odlewniczych istniejących elementów. Ma więc swój wkład w produkcję części takich marek jak B M W, Aston Martin, Volkswagen, Tesla, Lamborghini czy Ferrari.
Zostanie w pełni wykorzystana na rozwój tutaj pomieszczenia metrologicznego u nas w firmie, ponieważ każdy detal, który my wykonujemy, również musi być zweryfikowany, musi przejść element adiustacji oraz pełnej akceptacji później klienta.
Powołany przez samorząd województwa Mazowiecki Regionalny Fundusz Pożyczkowy już od osiemnastu lat wspiera mazowieckich przedsiębiorców, samorządy i instytucje. Pożyczki pomogły między innymi w termomodernizacji przedszkoli i szkół czy modernizacji oświetlenia.
Są to pożyczki zarówno na rozwój firmy, jak i na, też na rozpoczęcie działalności. Są też pożyczki ukierunkowane na procesy innowacyjne, modernizacyjne w firmach.
Oprocentowanie ustalane jest w oparciu o stopę bazową Komisji Europejskiej, a więc korzystniejsze od bankowego.
Jak dotąd od dwa tysiące czwartego roku, czyli od momentu założenia funduszu, udzieliliśmy już ponad dwieście jedenaście milionów złotych pożyczek. Oczywiście część z nich się już spłaciła, natomiast obecne zaangażowanie wynosi około stu milionów złotych.
Niemal połowa ze środków trafia do firm zlokalizowanych w Warszawie. Jednak sięgnąć po pożyczkę decyduje się coraz więcej przedsiębiorców z mniejszych powiatów i miejscowości.
dziewięćdziesiąt tysięcy złotych dla innowacyjnych i odpowiedzialnych społecznie startupów. Poznaliśmy zwycięzców czwartej edycji mazowieckiego konkursu Startuj z Mazowsza.
Problemy, jakie rozwiązują startupy, mogą stać się realnym odzwierciedleniem zaspokojenia potrzeb i wizji osób, chociażby dbających o naszą planetę, ale też społeczeństwa. Jednym ze zwycięskich startupów jest pomysł firmy CityZats, zajmującej się wykorzystaniem sztucznej inteligencji i analizą obrazu, aby wiedzieć, co się dzieje na ulicach dużych miast.
Jesteśmy w stanie za pomocą analizy zdjęć wykonywanych na ulicach miast powiedzieć, ile osób przechodzi przed każdym lokalem, ale także rozpoznajemy w sposób automatyczny reklamy w przestrzeni miejskiej. Ta wiedza, którą nasza sieć neuronowa jest w stanie wyciągnąć ze zdjęć, jest przydatna dla lokalnego biznesu, który zastanawia się, gdzie otworzyć nowy sklep czy restaurację, żeby miała taka restauracja wielu klientów, czy też dla administracji miast, które muszą kontrolować, w jaki sposób przestrzeń miejska jest wypełniana.
Nagrodę główną otrzymał również produkt firmy Nanosi, czyli fotokatalityczny oczyszczacz powietrza składający się z nanowarstw. Dzięki niemu pokój oczyszczony jest między innymi ze smogu i ograniczający liczbę transmisji chorób oraz startup firmy Philips, która stworzyła innowacyjne urządzenie grę do rehabilitacji dla dzieci z wadami postawy.
Fibox można używać w gabinecie fizjoterapeuty oraz w domu pacjenta. Dlatego naszymi odbiorcami są właśnie fizjoterapeuci, właściciele ośrodków rehabilitacyjnych oraz rodzice, który, którzy mają dzieci z wadami postawy.
Najbardziej innowacyjne startupy zostały wsparte przez samorząd województwa mazowieckiego już po raz czwarty. Każdy z laureatów otrzyma po trzydzieści tysięcy złotych na rozwój nowych projektów, produktów i usług.
Są startupy, które dopiero zaczynają, są startupy, które już mają jakieś dokonania w sferze social, ale też są startupy technologiczne, czyli już takie na wyższym poziomie rozwoju. Takie trzy kategorie mamy i rzeczywiście są to osoby, które bardzo mocno wierzą, że to, co wymyśliły, to, co robią, w jakiś sposób wpływa na, że tak powiem, pomoc naszym mieszkańcom w ich życiu codziennym.
Poza nagrodami głównymi wyróżniono także trzy firmy w każdej z kategorii. Nadesłane zgłoszenia i nagrodzone projekty pokazują wyraźnie, że poziom mazowieckich startupów jeszcze nigdy nie był tak wysoki.
Ulica Ludwisarska w Węgrowie oficjalnie otwarta. Jej remont, jak i plany rozbudowy kolejnych pięciu ulic w Węgrowie są możliwe dzięki wsparciu z budżetu województwa mazowieckiego.
Remont ulicy Ludwisarskiej został zrealizowany dodatkowo, ponieważ udało się zaoszczędzić pieniądze przy realizacji wcześniejszego projektu.
Miasto zgłosiło do nas taką prośbę, żeby można było zagospodarować te oszczędności właśnie na realizację ulicy Ludwisarskiej.
Przebudowa ulicy w Węgrowie to część dużego projektu obejmującego kilka ulic.
Dzisiaj oddajemy do użytku przebudowaną ulicę Dominiki Bujnowskiej i ulicę Ludwisarskiej. W tym miejscu właśnie to jest niezwykle ważne strategicznie miejsce z punktu widzenia Przemieszczania się i komunikowania naszych mieszkańców, ale jednocześnie również położenia oczyszczalni ścieków w mieście Węgrowie.
Jest to ważny projekt, dlatego że dzięki tym środkom powstaje bardzo dobry, ważny ciąg dróg, które stanowią bezpieczeństwo dla mieszkańców Węgrowa, ale też stanowią o jakości miasta, bo dzięki drogom, wiadomo, miasto zyskuje na wartości, zyskują działki, pojawiają się przedsiębiorcy.
Samorząd Mazowsza kwotą czterech milionów złotych wesprze także planową przebudowę kolejnych pięciu ulic w Węgrowie.
Tylko w tym roku w ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju samorząd województwa dofinansował trzydzieści siedem inwestycji związanych z budową i modernizacją dróg gminnych i powiatowych na Mazowszu. I to wszystko w dzisiejszym programie. Do zobaczenia za tydzień.